Szanowni Państwo, proszę o uczczenie jego pamięci śmierci, gdyż był człowiekiem wyjątkowym. Prowadził zespół praktycznie do ostatnich swoich dni. Proszę Państwa, mieć dziewięćdziesiąt lat, taki spokój w sobie, taką radość, taką chęć życia i pracować do dziewięćdziesiątki, to jest po prostu szczęście, sukces, radość. A prywatnie?
I ja dodam tylko, że Tadeusz także szykował zespół do dożynek. Bardzo się cieszył, że będzie dzisiaj z nami. Niestety nie doczekał. Szanowni Państwo, był to wielki człowiek, zasłużony ogromnie dla całej lokalnej kultury, który pisał utwory, który komponował utwory, który występował na wszelkiego rodzaju uroczystościach i zawsze był, kiedy był potrzebny, zawsze był dyspozycyjny. Dlatego bardzo Was prosimy, uczcijmy go teraz minutą ciszy. Bardzo dziękujemy. Wierzymy, że Tadeusz teraz z góry nas ogląda i cieszy się na to, co widzi.
A ja się zwrócę, Tadeusz, do ciebie, tam widzisz nas, widzisz jesienne róże, machamy do ciebie i ten występ dedykujemy, Tadeusz, tobie. Na pewno się uśmiechasz, na pewno nas oglądasz. A szanowni Państwo, yy, zgodził się Aleksy, że poprowadzi. Były cztery próby i cztery piosenki zaśpiewają nasze kochane, wspaniałe, szanowne panie jesienne róże. Tadeusz, zobacz, kontynuujemy twoje dzieło.
Wielkie brawa, jesienne róże.
Koniec lata to gorący na wsi czas. Zboże już dojrzało, praca czeka nas. Kombajn kosi, muci głosy, ziarno sypie się w silosy. Będzie chleb, nowy chleb, dobry chleb. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy Bo przyszedł czas. Rolnik trudzi się przy żniwach ze wszech miar. Każde ziarnko to jest wielki Boży dar. Trzeba zebrać, nie zmarnować, na późniejszy czas zachować. Będzie chleb, nowy chleb, dobry chleb. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas. Kiedy zboże jest zebrane z wszystkich pól, kiedy minie ciężkiej znojnej pracy ból, na dożynki się zbieramy i o chlebie wam śpiewamy. Będzie chleb, nowy chleb, dobry chleb. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas. Ten chleb jest twój i mój, ten chleb jest wasz i nasz. Zbierajmy każdy kłos, bo przyszedł czas. Ja do miasta nie pojadę, jak tam morzem Polską wieś. Tutaj przestrzeń i powietrze dookoła czyste jest. Wiatry kwitną, łąki pachną i bocianów słychać chleb. Żaby w stawie też mąkają, to jest nasza Polska wieś. Życie tu Piękne jest, na wsi warto żyć, każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno więc w tych uroków moc, nie przysłoni ciemna noc. Była moda na wędrówki, na szeroki dziwny świat. Każdy marzył o wygodzie i opuszczał wiejski dom. Tu rodziców zostawili i w metryce adres też. A gdy było im za ciężko, to wracali znów na wieś. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno więc w tych uroków moc, nie przysłoni ciemna noc. Dzisiaj czasy się zmieniły i myślenie ludzi też. Teraz moda jest na ciszę, na współczesną polską wieś. Tutaj domy są jak w bajce i ogrody marzeń też. To jest nasza odnowiona, najpiękniejsza polska wieś. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno więc w tych uroków moc, nie przysłoni ciemna noc. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno więc w tych uroków moc, nie przysłoni ciemna noc. Koło wioski na rozdrożu, tam pod lębem Jest ławeczka, usiądziemy do stolika, usiądziemy na chwileczkę, na chwileczkę albo dłużej. Czas nie liczą zakochani, księżyc będzie nam przyświecał, tak jak długo będziemy sami. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mnie teraz buzi daj. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mnie teraz buzi daj. Pod tym dębem już nie jedni tu siadali przy niedzieli. Staruszkowie by odpocząć, no a młodzi raptem mieli. Zabawiali się wesoło, tak jak dzieci na huśtawce. Jeden nas wspominali, za swoją na tej ławce. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mnie teraz buzi daj. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mnie teraz buzi daj. Koło wioski pod tym dębem ta ławeczka dobrze znana. Siadała tu w cieniu drzewa każda para zakochana. Ile razy tu siadamy, nikt do domu się nie śpieszy. Ta ławeczka zakochanych, to tu siądzie wszystkich cieszy. Bo na ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że ajaj, ty mnie teraz buzi daj. Bo na Ławeczce siedzimy czule, ty mnie, ja ciebie coraz przytulę. Księżyc nam świeci, że anioł, ty mnie teraz buzi daj. Jak wesoło się rozwiewa, w takt muzyki szumią drzewa, nogi zgrabnie przytupują, instrumenty w takt królują. Gospodarze bardzo mili, dobrych słów nam nie szczędzili, jak szeroka Polska cała na biesiadę się zjechała. Jak biesiada, to biesiada, niechaj każdy się dosiada. Obsiądziemy stoły w koło, zaśpiewamy dziś wesoło. Jak biesiada, to biesiada, niechaj każdy się dosiada. Obsiądziemy stoły w koło, zaśpiewamy dziś wesoło. Każdy tutaj śpiewać może, trochę lepiej, trochę gorzej. Tej muzyki piękne słowa, tutaj można biesiadować. Uśmiech, przyjaźń, dobre serce, rozkładamy nasze ręce. Niechaj w duszy nam wita przyjaźń i piękna muzyka. Jak biesiada, to biesiada, niechaj każdy się dosiada. Obsiądziemy stoły w koło, zaśpiewamy Dziś wesoło, jak biesiada, to biesiada, niechaj każdy się dosiada. Obsiądziemy stoły koło, zaśpiewamy dziś wesoło. Dziękujemy.